Każdy lubi od czasu do czasu ułatwić sobie życie. Na pewno znacie kilka trików, które możecie wykorzystać w domu czy w garażu.
W dzisiejszym Gambollu pokażemy Wam jednak, jak usprawnić działanie telefonu. Oto 5 smartfonowych lifehacków. Zaczynamy!
Świat jest pełen kolorów. Pozbądź się ich. Jeśli masz problemy z baterią, ustaw ciemną tapetę. Wyświetlanie kolorów zabiera więcej energii, niż mogło ci się wydawać. W sytuacjach kryzysowych możesz także poszukać opcji wyświetlania w odcieniach szarości. A to znacznie lepsze niż funkcja oszczędzania energii, bo nie tracisz żadnej z superfunkcji twojego topowego smartfona. No, może poza wybraniem superfiltra na Instagrama. Od razu lepiej.
Ciągle siedzisz w samolocie? My też nie. Ale tryb samolotowy ma znacznie więcej zastosowań. Dzięki niemu nie tylko szybciej naładujesz baterię, ale także ją zaoszczędzisz, włączając go w takich miejscach, w których i tak nie korzystałbyś z sieci, takich jak na przykład kino, szkoła czy praca. A jeśli zdarzają Ci się problemy z zasięgiem, tu też z pomocą przychodzi ikonka samolotu. Po ponownym połączeniu telefon jeszcze raz poszuka najmocniejszego sygnału.
Masz problem z wyjaśnieniem, gdzie jesteś? Wykorzystaj usługi GPS. Dokładną lokalizację możesz wysłać przez Messengera, WhatsAppa czy Hangouts, ale też przez każdą nowoczesną aplikację do SMS-ów. Jeden klik, już nie ma wątpliwości, gdzie jesteś.
Kradzież smartfona to jeden z najgorszych koszmarów współczesnego świata. Jeśli jednak zdarzy Ci się ta nieszczęśliwa sytuacja, jeszcze nie wszystko stracone. Za pomocą numeru IMEI można zlokalizować każdy smartfon podłączony do sieci komórkowej. Istnieje kilka sposobów na jego sprawdzenie. Najprostszym z nich jest wpisanie kombinacji gwiazdka, krzyżyk, 06, krzyżyk. Zapiszcie numer w bezpiecznym miejscu i bez strachu idźcie na miasto.
Zdarzyło wam się kiedyś poplątać w wiadomości na poczcie głosowej? Na szczęście w świecie technologii nikt nie musi robić z siebie pośmiewiska. Wciśnięcie krzyżyka lub, jak kto woli, hashtaga cofa nagranie i daje możliwość świeżego startu.
A jakie są Wasze sposoby na hakowanie technologicznego życia? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie, możemy robić takich materiałów więcej.
I oczywiście pamiętajcie o udostępnianiu i lajkowaniu naszych filmów, jeśli wam się podobało. Widzimy się za tydzień. Geek Different.